Cześć! Luty się skończył, więc pora na podsumowanie miesiąca. A miesiąc najlepiej podsumować, opowiadając o ulubieńcach. W tym filmiku dowiecie się, które zapachy najchętniej nosiłam, które zapachy najlepiej się sprawdziły na tak dość chłodną aurę. Pomimo tego, że pogoda była w okolicach 4, 6, 8 stopni, to mimo wszystko to była jednak zima. W filmiku opowiem trochę o nowościach w mojej kolekcji, trochę o zapachach, które już mam jakiś czas i absolutnie sprawdziły się przez poprzednie lata. Więc tak, no co dalej, zaczynamy. Pierwszym zapachem, o którym chcę Wam opowiedzieć, to jest Elie Saab Le Parfum Royal. To są słodkie perfumy, natomiast to nie jest słodycz taka nachalna, ulepna, denerwująca. Ta słodycz jest bardziej taka zrównoważona, przyjemna, no jak sama nazwa wskazuje, i coś w tym jest. Ta słodycz jest taka trochę królewska, bo to się nosi, te perfumy nosi się mega kobieco. Chodzi mi o to, że w momencie, kiedy mam je na sobie, od razu czuję się, nie wiem, 5 centymetrów wyższa, jakbym miała szpilki, więc naprawdę uczucie jest świetne. Przez wiele osób te perfumy są porównywane do Miss Dior Le Parfum i rzeczywiście z tego, co pamiętam, bo kiedyś je wąchałam, one są podobne. Zresztą chyba na Fragrantice albo na którejś grupie właśnie mnóstwo osób to potwierdziło. Nuty wyświetlą Wam się gdzieś tutaj, więc możecie sobie przeczytać. Z tego, co pamiętam, to chyba nosiłam te perfumy na sobie z 6 czy z 8 razy w lutym. Nie, 8 to nie. Powiedzmy 5-6 razy, więc jak na mnie to jest bardzo dużo. Ale ja też lubię zmieniać perfumy w ciągu dnia, więc wynik mają dobry. Drugimi, równie często używanymi przeze mnie perfumami w tym miesiącu jest Angel. Ale nie Angel ten zwykły, klasyczny, tylko Angel likierowy. Ten zapach pojawił się dopiero co w mojej kolekcji. Jego nie ma dużo w tym flakonie. Jak on ma normalnie 25 ml, to z tego co patrzę, to może tu jest z 10. Więc skarb perełka dla mnie. Ale z tego co widzę, nie wiem z którego on jest roku, ale z tego co widzę, to jest dość stary egzemplarz, bo płyn jest w środku zdecydowanie brązowy, a nie niebieski. Natomiast czym się różni od klasycznego Angela? Według mnie klasyczny Angel jest lżejszy, jest mniej słodki. Ta paczula z czekoladą, z tymi pralinami w Angelu klasycznym są mimo wszystko trochę mniej wyczuwalne. Tutaj jakby te składniki były mocniej podbite, mocniej wyczuwalne i zdecydowanie ta wersja likierowa bardziej mi odpowiada. Kolejnymi perfumami, które używałam w lutym, są no niestety już bardzo ciężko dostępne perfumy Roberta Pigueta Rose Perfection. One są takie, No nie no, co tu dużo gadać, to jest po prostu róża perfekcyjna, jak sama nazwa wskazuje, to jest róża idealna. Ona nie jest ani za słodka, ani za zielona, ani nie jest konfiturowa, jest po prostu idealnie wyważona. Przepiękna róża, która może być noszona zarówno latem, jak i zimą. Mega oszczędzam to, co mam, bo mam w tej chwili chyba trochę nieco połowy flakonu ze 100 ml. Natomiast bardzo lubię tą różę podbijać, tę różę. Lubię podbijać molekulę 01. Tak sobie czasem myślę, że gdyby dodać do tego odrobinę Iso E Super, to byłby z tego naprawdę świetny flanker. Natomiast jeżeli chodzi o Roberta Pigueta, no niestety w naszym kraju jest problem z marką. W tej chwili jest w zawieszeniu, nie wiadomo co będzie dalej, nikt nic nie wie. Perfumy w sklepach są praktycznie niedostępne, zajrzyjcie do byle którego Douglasa, tam są po prostu jakieś marne resztki na dolnych półkach, te wszystkie butelki są zakurzone, nikt o to kompletnie nie dba. W internecie też znikają, na grupach jest ich coraz mniej, więc jeżeli macie coś z Roberta Pigueta, to mega oszczędzajcie. Jeżeli czegoś bardzo poszukujecie, to szukajcie, może się uda, ale to są ostatnie chwile. Kolejnymi perfumami, które są nowe w minionym lutym, u mnie, które się pojawiły, to jest też, jak widzicie, o, dosłownie resztka Alien Essence Absolu. I to jest ta sama historia, co z likierowym Angelem, bo mam i Aliena klasycznego i porównując ręka w rękę ten i klasyk, to jest ten sam zapach, ale ten to jest klasyk na sterydach. Jest po prostu przepiękny, jest o wiele bardziej taki esencjonalny, jest dużo bogatszy, jest wręcz, no, dla nosa jest po prostu pyszniejszy, smaczniejszy, bardziej wielowymiarowy, naprawdę dużo lepiej się go nosi. Jako że mam taką drobinkę, prawdopodobnie będę szukać dużo większej pojemności, no bo w tym momencie, jak już go poznałam, przetestowałam ręka w rękę, to nie wyobrażam sobie po prostu, żeby nie mieć go więcej, dlatego że jest po prostu świetny. Kolejnym zapachem, o którym opowiem, to jest tak. Luty to był miesiąc Muglera. Jest Aura. Aura, którą znam już w sumie, no właściwie od początku, od kiedy się tylko pojawiła. Natomiast flakon pojawił się dopiero w tej chwili u mnie. Chyba pojawił się w styczniu, ale w lutym nosiłam go bardzo często, zwłaszcza na różne ciekawe spotkania, bo jak to stwierdziła koleżanka na grupie, Aura to jest zapach randkowy. No i rzeczywiście, no ona jest, niektórzy mówią, że jest apteczna, no być może tam jest troszeczkę Być może tam jest troszeczkę takiej nuty syropowej, jakby syrop na kaszel, ale to bardzo szybko mija i potem robi się zdecydowanie waniliowo-rabarbarowa, co w ogóle bardzo lubię, bo ja uwielbiam połączenie słodko-kwaśne. No i aura naprawdę ma swój urok i ma moc. I powiem Wam, że pomimo tego, że mam naprawdę mnóstwo drogich perfum, perfumy, które kosztują, nie wiem, 650 zł za 30 ml, 1200 za setkę, najróżniejsze odlewki, w ogóle cuda, wianki i tak dalej, to jednak aura jest najczęściej komplementowanym zapachem. Kolejnym zapachem, który nosiłam kilka dni w lutym, jest Rosewood z marki Arabian Oud. Ta marka do tej pory nie była dostępna w Polsce. I ja też swojego flakonu nie mam z Polski, tylko od koleżanki mam z Kuwejtu. Natomiast w tej chwili w perfumerii Zapach Orientu pojawiła się marka Arabian Oud i jest tam kilka różnych zapachów, więc, a z tego co wiem, to oni też sprzedają próbki, więc warto tam zajrzeć i zamówić sobie, przetestować te cuda. Mówię cuda, bo zapachy marki Arabian Oud są naprawdę dobre i właśnie Rosewood był jednym z moich ulubieńców. Rosewood pachnie, no wiadomo, jest słodki, ale tu jest drzewo różane, są róże i jest ud. Dla mnie to nie jest jakiś straszny ud. Mimo wszystko ta słodycz tutaj dominuje nad tym udowym jakby posmakiem, no tak to nazywam. W każdym razie one są bardziej słodkie niż udowe, to zdecydowanie. Są bardziej różane. Ta róża jest konfiturowa, jest taka smaczna. Bardzo lubię go nosić, bo jest taki dystyngowany, taki wyróżniający się zdecydowanie z tłumu. Pomimo tego, że to jest klasyk, tak? Róża i ud, róża i ud. Niektórzy po prostu już mają tego serdecznie dosyć. Natomiast to jest chyba pierwszy zapach, który powąchałam tego rodzaju i od razu się w nim zakochałam. Mam oczywiście jakieś tam inne próbki, odlewki i takie rzeczy, róża z udem. Natomiast mam wrażenie, że on jest trochę inny, on ma coś takiego w sobie unikalnego, no i dlatego go bardzo cenię. Więc tak, to było 6 moich ulubieńców, jak widzicie, w lutym królował Mugler, no nic na to nie poradzę. Generalnie stwierdziłam, że ten rok to ma być rok Muglera. Chciałabym zebrać jak najwięcej różnych zapachów we flakonach, żeby moja kolekcja Muglera była jak największa. A w tej chwili chciałam poprosić Was, zaprosić Was właściwie do zasubskrybowania mojego kanału, bo za chwilę wjeżdża już kolejny filmik, w którym będę miała dla Was naprawdę super nowość.
I co? Aha, i jeszcze jedna ważna sprawa. Też będziecie mieć link na dole w opisie. Zapraszam Was serdecznie na moją grupę Scent of the Day. Perfumy, kosmetyki i rzeczy pachnące na Facebooku. Tam się dzieje dużo fajnych rzeczy, tam jest dużo fajnych ludzi. I tak. I do zobaczenia następnym razem. Dzięki, że ze mną byliście. Pa!